Nie ruszają się.
Co się stało?
<laughs> Nie wiem. Śmierdzi na miejscu. Coś tam chyba siedzi. Coś większego. Czyli w tym momencie sobie też obracacie w ten sposób.
Naciskamy sześćset mililitrów. Witamy w nowym filmie. Właśnie jesteśmy w drodze na ryby.
Siemaneczko.
Miał być biwak, ale biwaku nie ma, bo pogoda jaka jest.
Idziemy na ryby.
Widzicie na załączonym obrazku.
Cały maj stracony normalnie. Cały maj.
No.
Już to mówiłem w poprzednim filmie.
Także dzisiaj będziemy wędkować, grillować i świętować Tomka urodziny.
<laughs> Geburstag.
Robimy całodniową zasiadkę na rybach.
Geburstag, czas leci, kurde, życie ucieka normalnie. Także trzeba się bawić.
Todi dzisiaj z nami jedzie. Todi, pokaż się. O, Todi śpi.
Czyli oczywiście gwóźdź programu, także widzimy się na miejscu.
Fioletowy kosmita też was wita.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
W takim miejscu się rozłożyliśmy z wędkami. Znaczy teraz się rozkładamy. Tam jest rybaczówka, także jesteśmy gdzieś mniej więcej naprzeciwko rybaczówki. Ale fajna, spokojna woda jest nawet, nie?
No, w ogóle żadnych wędkarzy nie ma. Znaczy żadnych, nie jest tu jeden obok nas, ale tak pusto.
No, niby sobota, ale pusto. Nie wiem, która jest godzina.
Myślałem, że...
Ósma po ósmej.
Myślałem, że tu dzisiaj walka nie będzie. Baterię do sygnalizatora muszę włożyć. Dzisiaj użyję tych starych sygnalizatorów. Kupiłem sobie rodpoda, ale to w następnym odcinku wam pokażę. Mamy nową wędkę, karpiówkę Jaxon Caracal trzy i pół L B trzy trzydzieści. Zobaczymy, jak się sprawdzi. I nowy kijek, to była nowość chyba z tamtego roku. Albo z tego nawet. Rubikon Method Feeder. Siła wyrzutu, ciężar wyrzutu to jest od dwudziestu do sześćdziesięciu gram. Fajna, leciutka. Jeszcze zwykłą z tej serii też do metody kupiłem. Ale to zaprezentuję w następnym filmie może. Jest tak pusto tu dzisiaj, tak, nie?
Nie wiem. No, na sobotę to jest pusto, bo tu zawsze namioty stały. Tu właśnie gdzie jesteśmy, po tej stronie. Pełno namiotów wędkarskich zawsze było. A teraz pusto. Todi, co ty tam robisz?
Dużo ludzi sobie chwali tą zanętę, dosyć tania jest. siedem osiem złotych paczka. Wziąłem method feeder.
Jaki ona ma w ogóle aromat, bo tam nie pisało chyba.
No nie piszę, ale są różne aromaty.
Hm.
Ja sobie do metody wziąłem. Muszę sobie jeszcze nożyczki jakieś wędkarskie kupić.
Dziwny aromat ma. Cytrusy jakieś. Nie wiem.
No, cytrynowy, nie?
<laughs> Jakiś anyż albo coś dziwne.
Nie wiem. Limit, limit tutaj jest kilogram na dobę.
Dziwne.
Więc sobie będziemy dozować w małych ilościach.
Dziwny ten aromat. Nie? Taki hmm.
Mm.
ciężki do określenia. Nie wiem, do czego to porównać nawet.
Ważne, żeby ryba na to szła.
To się dopiero okaże, czy pójdzie.
<laughs> A nowy zapach, może coś nowego dla niej będzie. Proszę, jakie kurde, jakie kolory, zobacz.
Aleś tego nakupił.
Ja nie mogę, ale będą miały.
Kolorowo. Co ty z tym zrobisz potem?
Co? Nie wiem, zjemy. Dobra, odłożymy do lodóweczki. Znaczy lodóweczki dzisiaj nie mamy ze sobą, ale mamy torbę termiczną. Nie ruszają się.
Co się stało?
<laughs> Nie wiem.
Robaki padły. Nie, ruszają się.
Ale nie wszystkie. Patrz, śmierdzi na miejscu.
Hm.
Kurde, masa.
Ten aromat je chyba zabił.
Dziwna sprawa. To jest dobry sposób do zwilżania zanęty, żeby jej nie przemoczyć.
Move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Sobie żeśmy taki kranik kupili. W środku jest wbudowany akumulator, no i działa to na zasadzie pompki, nie? Zaraz wam to zademonstruję. Tylko o co chodzi tutaj teraz z tym baniakiem? Ja sobie jeszcze taki baniak to dokupiłem. Też się fajnie sprawdza.
Wszystko na AliExpressie żeśmy kupili.
Tutaj macie odpowietrzenie, nie musicie odkręcać. Tutaj jest odpowietrzenie też z tyłu. Dodatkowo w zestawie taka gąbeczka do czyszczenia. Plusem jest też to, że to jest dość szerokie i sobie możecie też to ręcznie umyć, nie? Spokojnie tutaj wyjdzie, wejdzie ręka. W zestawie jeszcze było tutaj kranik, czyli w tym momencie sobie też obracacie w ten sposób i leci sobie, nie? Ale ja sobie dokupiłem właśnie do tego baniaka jeszcze, jeszcze ten kranik. Ale o co tutaj?
Pokaż, jaki se patent zrobiłeś.
No właśnie, zrobiłem patent, bo fajnie to wszystko na zdjęciach wyglądało, że to jest tutaj stabilne, a niestety nie jest, widzicie? To jest za wąskie, to jest za szerokie. I sobie zrobiłem taki patencik. I to jest do odsysania wody w akwarium. Tutaj normalnie cała siatka była, żeby nie wciągnąć jakichś rybek. To była pompeczka. Ja sobie wymyśliłem, tutaj sobie wyciąłem.
Oczywiście żeśmy to umyli, nie? <laughs> Żeby nie było, <laughs> że z akwarium do takiego czegoś dajesz.
No. Tutaj tę rureczkę przeciągamy.
To tu idealnie wchodzi. Tak samo wchodzi tutaj, to zobaczcie jak stabilnie.
Gdzieś to jest MacGyver normalnie.
Nic się nie przekrzywia.
Idealnie.
I teraz tak, dwa tryby macie. Albo lejecie sześćset mililitrów, ja nie będę całej wody wylewał, bo już tu za dużo nie dostało. sześćset mililitrów. Nóżki sobie można umyć. Rączki, siusiaka, co tam jeszcze chcecie. Jak wyleci sześćset mililitrów, ona się automatycznie wyłącza. Tu macie tryb włączenia, wyłączenia. Co się śmiejesz?
Siusiak.
No a co? Proszę bardzo, ząbki. Ogolić się można za grosze, za grosze. Linki, linki otrzymacie w opisie, jak ktoś by był zainteresowany. Ale naprawdę sprawdza się. Sprawdza się teraz tutaj na rybach. Zobaczymy, jak się na biwaku sprawdzi, ale na pewno się sprawdzi. Także fajna rzecz. Aha, no i oczywiście baniak jest wykonany bez B P A, nie? Jest to B P A free, czyli spokojnie do wody pitnej, nie śmierdzi.
B P A free, no.
Ładowanie tutaj jest z portu micro U S B. Wężyk jest fajny, nieplastikowy, silikonowy. Jak się zegnie, to się wyprostuje. Kukurydzę fermentowaną kupiłem. Schodzi jak, schodzi jak świeże bułeczki.
Podobno bardzo fajnie się sprawdza.
Ostatnia sztuka.
Ile to jest? dziesięć milimetrów?
dziesięć. A fajnie pachnie. Tu damy to. Pinki białe. Kanapkę robimy.
No, takie białe to one nie są. Różowe, <laughs> co najwyżej.
Cały arsenał. Jeszcze dipa.
Jaki to jest?
Wanilia.
Wanilia.
Dobra, chłopie, co się odzywasz?
Zaczyna się robić ciepło.
No.
Słońce wyszło.
W końcu, nie?
Mm. No dzisiaj ma być do dwudziestu pięciu stopni ogólnie.
Koniec maja, a tu... No i mamy, zobaczcie, jak fajnie wyszło.
Pięknie. Teraz zarzucamy.
Słodki czosnek na metodę. Ale wali, ło.
Co tu dałeś? Halibuta.
O, halibuta dałem. To się będzie dobrze z czosnkiem komponowało.
Halibut.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
No to się dopiero okaże.
Śmierdziuchy do śmierdziuchów. Słodkie do słodkich.
Tadi już się wygrzewa w słoneczku, nie? A pan zarzuca wędkę drugą.
Teraz ryba delikatnie bierze. I założymy sobie delikatną bombkę. Coś tam chyba siedzi. Coś większego.
Urwała się.
Uciekło ci. Takie chyba się urwała. Ach.
Nie ma.
Poszła. Taki wyrzut.
Todi znowu dziury kopie. Dobra, to teraz czas na urodzinowy torcik. Będziemy pałaszować.
Mmm, ale pyszne. Już spałaszowałem.
<laughs> Już nie ma. Jest branie.
Brawo.
Ja, to jest ryba. Chyba.
Ja?
No, ona poszła na, na dół. Ryba urodziny, ryba życia. Ja, patrz, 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 idzie.
O.
Asia!
Dobra, ja wezmę tą wędkę.
Asia! Zaczyna się. Ja, on wyciągo. Żyłka wyciągo. Patrz, patrz, patrz.
I co?
No patrz, wyciągo, patrz, patrz, patrz.
Mhm.
Widzisz?
No.
Patrz. Ja nic nie robię. Patrz.
O, ucieka.
Ciągnie. Patrz jak ciągnie. Szpula puszczono i idzie. Patrz, patrz jak ciągnie. Patrz, patrz, patrz.
Mhm.
To będzie albo amur.
A na co to, y, co tu miałeś na haczyku?
Który za fermy patrz jak ciągnie.
O, no to pewnie sazan będzie.
Patrz, patrz, patrz.
Kurczę, ile to już, ty już to pięć minut holujesz. No to będziesz miał geszynk na urodziny.
No, jak ją wyciągnę oczywiście.
No to wyciągaj, a nie gadaj.
Patrz, patrz, patrz.
Dobra, bo ci ucieknie.
Patrz, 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 patrz jak tąpie. Pokaż szczytówkę, patrz. Jezus, chyba się urwała. Albo? Nie, nie, nie. Jeszcze jest. Teraz się urwała.
Teraz się urwała.
Ale ja bym tego nie wyciągnęliby jej.
Hm.
No to było.
No to nie ma ryby.
Chyba się na węźle nawet urwało. I cały zestaw poszedł. Dobra, wziąłem drugą wędkę. Tu jest plecionka, tamta była żyłka zero dwadzieścia osiem. Niestety puściło na węźle. To musiał być potwór. Kurde, to w moje urodziny. Ale bym miał prezent. Dobra, kto nie próbuje, ten nie pije szampana.
I na co to poszło? Na tą kukurydzę fermentowaną.
Kukurydza fermentowana.
Hm. Teraz też to zakładasz.
Mhm. Patrz.
Gołąb.
Co on robi?
Co on robi? Poleciał.
Patrz tero! Tam daleko, hej. Nowy Schneider przetestujemy z Delfina. Dostałem jako gratis do namiotu wędkarskiego.
Wybiła trzynasta, trochę zgłodnieliśmy, więc teraz będziemy sobie grillka odpalać.
Dzisiaj wpada niestety grillek jednorazowy.
Przeleżał na strychu chyba ze trzy lata.
Mhm.
Nieużywany. Na stojąco jemy. A krzesła stoją. Nieużywane.
Kupiliśmy sobie kultowe elektrostatyki. Fajne, wygodne. Czego więcej chcieć? Tylko gabarytowo, nie? Problem jest w transporcie.
No, bo te mniejsze takie składane, co mieliśmy, to one już są bardzo wysłużone.
No. Nie wiesz, już dawałem radę, no ale to nie jest takie stabilne.
No, ale już... Ale na ryby to jednak coś bardziej wygodniejszego by się przydało. No i rozpadało się. Nic, uciekamy do domu. No i mamy kolejny dzień.
Wczoraj nas burza i deszcz przegoniła, a dzisiaj postanawiam zapolować jeszcze raz na tego potwora, który się wczoraj zerwał.
Just to say I'm alright.
And for the
Dzisiaj ma być ciepły dzień
Ciepły i znowu burzowy.
i znowu burzowy. Tak, nie wiem, od szesnastej niby jakieś burze mają być, ale zobaczymy. Planujemy tu tak posiedzieć do szesnastej, siedemnastej.
Dobra, dzisiaj po raz kolejny na fermentowaną kukurydzę spróbujemy, bo się wczoraj spisała na medal.
A jakie wędki rozłożyłeś?
Karpiówki na razie. Potem się jeszcze z metodą pobawimy. Trochę nawilżyć.
Oczywiście Toddy dzisiaj znowu z nami. Toddy dzisiaj nie gwiazdorzy. Toddy dzisiaj chilluje. Toddy tu ma fajny punkt obserwacyjny.
Parasolek.
Póki co lekki wiaterek, woda w miarę spokojna.
Zobaczymy co. Zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie.
No, ludzi ogólnie dzisiaj mało. Dzisiaj pierwszego czerwca, Dzień Dziecka, także i wybory jeszcze do tego.
Bo wybory.
I na polu namiotowym mało, i tutaj wędkarzy też mało. Na łódkach też chyba nikt nie pływa, nie widać. A tam jest jedna łódka, tam daleko. Nie, nawet dwie są. Trzy, bo jeszcze tu. No to nawet pływają.
Poszła.
A na drugą wędkę co dajesz?
Też fermentowaną.
To ja.
Ty?
To ja z statywem <laughs> zahaczyłam.
Kurde, straszysz. Potem co sobie zanęty dorobimy, bo to resztka ze wczoraj. A kurczę, miałem dać ten od środka. Zrobimy inaczej może, tak. Tak to można żyć. Nie?
Tak jest.
Na razie na metodę nie łowię, ale przestawiłem sobie te krzesełko tutaj, no bo na czymś trzeba siedzieć, nie? Delektujemy się pięknym widoczkiem.
I póki co piękną pogodą, bo, bo o dwunastej tu jakieś plamy z opadami idą.
O dwunastej znów się coś zapowiada. Wszystko leci.
Wędki lecą. Próbujemy już wszystkiego, to znaczy wszystkich przynęt, <laughs> bo nic się nie dzieje.
Nie wszystkich, wszystkiego nie spróbujemy.
Dobra, robimy obiadek.
Monika nacisła sześćset mililitrów i powinno się automatycznie wyłączyć.
Nie, ja nacisłam to, sześćset mil.
Monika robi obiadek.
Dzisiaj robimy obiad na wypasie. Nawet takiego żeśmy nie robili na biwaku.
No, a najlepiej smakuje gdzie? Na łonie natury.
Tak, dzisiaj będą ziemniaczki gotowane, klopsy po śląsku karminadle i surówka do tego. Także obieramy ziemniaczki najpierw.
Nie, to się nie zmieści.
Dobra, one się skurczą.
Kurde, ta patelnia trochę za mała. To fajnie smakuje na świeżym powietrzu. Nie?
Mhm.
Oczywiście Todiemu też musimy jakąś małą wkładkę dać. <laughs> Dobra, tego nie pokażę, to jest dla Todiego.
To jest dla Todiego.
<laughs> Wkładka.
<laughs> No to są nasz, to jest nasz obiadek.
No, na tym kończymy ten odcinek. Niestety nic się nie działo, zaraz będzie padało. Zbieramy się może w następnym wypadzie.
No, kompletnie zero brań.
No, szkoda, szkoda.
Ale przynajmniej fajnie spędziliśmy czas.
Szkoda, wczoraj była gruba ryba, zerwała się, no ale cóż, tak bywa. To na razie.
Do następnego.
Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.